Hejka widzowie! Dzisiaj będziemy robić triki na takiej piłeczce. Na takiej pomarańczowej piłeczce. Kupiłem ją w, na koloniach. Właśnie wczoraj wróciłam z... Nie, przedwczoraj wróciłam z kolonii. Więc ym, taką piłeczkę. Ym, Teraz musimy się trochę ją poduczyć, jakichś rzutów łapać, jakieś pachą łapać, jakoś nogą łapać. Okej, no to zaczniemy pierwsze łapanie. Musimy piętnaście razy do góry rzucić i złapać. Nie pod rząd, można po prostu. Ajdź. Ja ją jeszcze, a jeszcze przed tym ym, mam y, taką piłeczkę, kupiłam za dziesięć złotych na koloniach, bo tam były stragany i takie rzeczy. Ale wy możecie na Allegro też taką chyba kupić. Wpiszcie. Y, ja mam jeszcze taką na gumeczce. Nie na taką, co zapinane. Możecie ją kupić też pewnie na Allegro i na takich rzeczach. Więc y, znajdźcie sobie i polecam ją. No to y, y, dziesięć, y, piętnaście razy musimy złapać. Ja już złapałam jeden. dwanaście, dwanaście, trzynaście, mm, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, super. Teraz musimy zrobić dziesięć razy pod rząd złapać. Raz, dwa. I już od początku. Ajdź, będzie ciężkie. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Ajdź. Raz, dwa, ała, już mnie ręka boli. To jest inny. Ajdź, nic, zero. Ra, aj! To chyba tu jest lepiej. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery było. Pięć, sześć, siedem.
Raz, dwa, hajdź. Ogólnie zrobiłam sobie małą przerwę, tak na dwie trzy minutki i, za, i dlatego jest ścięcie. I teraz ciągle mi się nie udawało wcześniej. Jak to? Ra. No to teraz próbuję jeszcze raz. No czemu? dziesięć razy pod rząd nie umiem złapać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jest, nareszcie się udało. Wy możecie, wiecie, teraz zatrzymać i robić, dopóki wam się nie uda. Teraz, y, jak już to mamy za sobą, rzucamy piłeczkę tak w bok i te, ją łapiemy. Musimy złapać ją piętnaście razy, nie musi być na razie pod rząd. Raz. Bo jak rzucaliśmy do góry, to już mamy trochę wyćwiczone palce. I teraz robimy hopa, później pod... Uwaga, no dobra. Próbujemy. Raz, dwa, dwa, trzy, trzy, cztery, cztery, osiem, pięć, sześć, siedem, o, siedem, osiem, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Super. Teraz będziemy robić, musimy złapać dziesięć razy pod rząd. Raz, dwa, raz tylko. No i tyle też pewnie sobie zrobię przerwę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, siedem i od początku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, nie musi być pod rząd, dziesięć szybko, może jeden raz. Sześć, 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 siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Może wam się dwa razy nie udać. Dobra, zrobię sobie na chwilę teraz pewnie przerwę jakąś, ale to do chwilę za chwilę. Teraz będziemy ćwiczyć jakieś triki. O, o czym polegają triki? Y, no wiecie, rzut jakoś pod nogą, takie coś.
Zrobiłem sobie przerwę, dlatego jest cięcie. No to teraz próbujemy no to robić to pod nogą, pod ręką, jakoś tak, jakoś tu. Ok, na przykład na szyi. Na przykład teraz rzućmy prosto, na przykład pod nogą, żeby się obwinęło i dopiero złapać. Nie wiem, czy tak się da, ale chyba powinno. O! Jakoś tak, ale nie. To jest za trudne. To na przykład może zrobimy tak, że trzymam tą piłkę, robię tak wokół szyi, żeby mi się obwinęło. Wow, hajdź. No jakieś triki muszę już... Ajdź, czemu to się nie udaje? Wcześniej mi się udawało. No kurde. Może to tak. O, o złapałam! Hopa i prawie znowu. Albo na przykład rzucić po prostu mocno i kopnąć od stopy. No. Coś takiego, no to by było też trudne. A. Nie wiem jak to, chyba coś takiego. O, obwinęło mi się właśnie, patrzcie, tak wokół nogi. Teraz na przykład możemy zrobić tak. Hopa i to powinniśmy teraz złapać. Ale dobra, róbmy to stopa. Ha! Tak jakby kopniak. Ha! Trzeba zrobić. Jakby, ale na piłce. Kopnia. O, udało się. Tylko kopniakiem trzeba jeszcze raz tam odbić i złapać. O, właśnie o to chodzi. Coraz lepiej. W ogóle jak nagrywam, to jest y, jakaś dziewiąta, y, dziewiąta rano i nawet śniadania nie zjadłam. O! Y, nie polecam też dzieciom poniżej chyba y, czterech lub tak czterech, trzech lat. Bo jak na przykład rozumieją i widzą, to mm, i kupili taką piłkę, to nie polecam jej dla takich małych, bo może krzywda się stać. Dobra. Kopniaki robimy, solidne kopniaki. Ha! Kopniaki, kopniaki. Trzeba uważać. No tego kopniaka, nie, niech mi się to uda. Dobra, je, y, teraz coś innego, bo to ciągle mi nie wychodzi. No dobra, jeszcze raz tego kopniaka spróbuję.
Ha, o, owinęło mi się teraz tak, a już się odwinęło. Albo na przykład jakiś trik, że się obwinie, że się obwinie tak na przykład koło ręki albo koło nogi. Dobra, no to y, jeszcze raz spróbujemy. Tego kopniaka. No kopniak ostatni raz i tak to jakoś ręka, noga. No nie kop... O! Kurde, udało mi się kopnąć. Czekajcie, jeszcze raz. O! Kurde! Dobra, to teraz wokół ręki na przykład, żeby tak. Ho. Chodź. O! Ej, no to też był trik. Hopa. Hopa. I złapanie dopiero teraz. Albo na przykład hopa. Nie. Hopa obrót. O, hopa obrót zrobię. Hopa. O, obrót. I znowu obrót szybko. Tak! To by było mocniej, trzeba było złapać. Kurde. To jest ciężkie. Ajdź. Ajdź. Wiecie też, jak macie tą piłeczkę, to nie musicie mojego filmika się słuchać. Nie, nie musicie robić czego ja robię, ale możecie na przykład patrzeć, jak ja to robię, albo co ja robię, jak nie macie pomysłu. Jest! Ała, ale się udało. Dobra. Hmm. Opa. Jest! Mam! Mam to! Jeszcze raz muszę. Hajdź. Trzeba tak szybko. Hop. Hajdź. Nie, źle. Hopa. I trzeba od razu złapać. Bo to jest ciężkie. Hajdź. Prawie! Za sznurek złapałam. Hajdź. Spojrzałam się. To jak najszybciej to robić. Kurde! Bo tak blisko. Hajdź. Czekaj. Opa. I... Kurde. Nie, źle. O Jezus, z rąk mi to ucieka. Hajdź. Hajdź, co to jest? Dobra, róbcie jakieś triki. I to chyba na tyle. To na tyle. Pamiętajcie, żeby zostawić subika i łapeczki w górę. Mój cel na razie to jest sto subskrypcji, bo dopiero zaczynam ten kanał. Więc proszę, wbij tego subika. Masz trzy sekundy. trzy, dwa, jeden, zero. Mam nadzieję, że wbiłeś. Do zobaczenia w następnym filmiku i piszcie w komentarzach, jaki ma być następny filmik.